Cześć dziewczyny, witam Was gorąco. Jeżeli jesteście nowe, to oczywiście serdecznie Was witam na moim kanale. Cieszę się bardzo, że do mnie zajrzałyście. Mam nadzieję, że zostaniecie długo. Jeżeli Wam tematyka odpowiada, to najba- jak najbardziej subskrybujcie mój kanał, na dole dzwoneczek możecie wcisnąć i będziecie ze mną oczywiście na bieżąco. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat moich ulubionych gąbek, oczywiście gąbek do makijażu. Jest to dla mnie bardzo ważne narzędzie, gdzie możemy szybko i dość sprawnie wykonać makina-, makijaż. Jakie są to gąbki? Będzie ich dokładnie pięć, czyli pięć moich ulubionych gąbek. Zaraz Wam wszystkie pokażę i też, e, wytłumaczę, dlaczego właśnie te, a nie inne. To w takim razie życzę Wam miłego oglądania. Wiem, że wiele z Was już nie wyobraża sobie makijażu bez użycia gąbki, podobnie jest ze mną. Coraz więcej firm wprowadza do swojej oferty, e, różnego rodzaju gąbki z różnego materiału. One są lepsze, gorsze, ale zauważyłam, że jednak firmy starają się wprowadzać coś nowego, coś, co może zaskoczyć, e, mm, swoich klientów. I może zacznę od miejsca piątego. I na miejscu piątym jest gąbka Blend It. Blend It jest to polska marka. E, ta gąbka dość szybko zawojowała i stała się totalnym hitem. Dlaczego? Ze względu też na cenę, e, w promocji ta gąbka kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, więc różnica do oryginalnego Beauty Blendera jest, e, znaczna. E, druga kwestia jest, e, to gąbka, która również jest miękka, nawet bym powiedziała bardzo miękka. Jest, e, m, troszkę większa od klasycznego Beauty Blendera, e, jest wytrzymała, ma różne, y, kolory i możecie na stronie Mintishop zobaczyć, jakie są dostępne kolory. Ja uwielbiam, e, tą czarno-białą, uważam, że ta faktura jest najlepsza, chociaż teraz ta gąbka różni się strukturą od wcześniejszej gąbki marmurkowej czarno-białej. Tamta gąbka, mm, tamta wersja gąbki, mm, osobiście mi bardziej odpowiadała i uważałam, że zdecydowanie jest lepsza. Ta natomiast, e, może być świetna dla osób, które poszukują gąbek, które nie mają mocno rozszerzonych porów. Wiele osób zwraca na to uwagę i faktycznie ta struktura tej gąbki jest bardziej gładka, nie jest tak mocno porowata, ale nadal jest bardzo miękka, e, sprężysta, spokojnie, słuchajcie, zobaczcie, jak tutaj fajnie, dobrze pracuje. Bardzo fajnie też balansuje na skórze, więc, e, nakładanie podkładu tą gąbką to oczywiście duża przyjemność, jak dla mnie, jak i dla osoby, na której pracuję i wykonuję jakikolwiek makijaż, więc spokojnie polecam ją osobom, które szczególnie uwielbiają gąbki gładkie. Uważam, że spokojnie na trzy miesiące wystarczy, jak nie na dłużej, jeżeli dbamy dobrze o gąbki, to spokojnie trzy miesiące ona Wam posłuży. I y, świetna też jest cena, ponieważ dziewiętnaście dziewięćdziesiąt kosztuje, więc jak najbardziej ją szczerze polecam i zajmuje jakże zacne piąte miejsce. A na miejscu czwartym znajduje się gąbka beautyblender. To jest oryginalna gąbka beautyblender. Dlaczego w ogóle tutaj się pojawiła? Dlatego, że naprawdę jest to dobra, bardzo dobra gąbka. Szczególnie polecam ją dla wizażystów, dlatego że bardzo łatwo jesteście w stanie trzymać higienę pracy. To jest specjalna faktura i specjalna struktura, która pozwala nam szybko wypłukać z niej jakikolwiek brud, podkład, cokolwiek, co znajduje się na tej gąbce. To jest gąbka, która jest idealnie opracowana, nie jest za duża ani za mała. Naprawdę świetnie się na niej pracuje. Uważam, że to jest jedna z gąbek, która jest bardzo dobrze przemyślana pod kątem, pod kątem kształtu, pod kątem materiału. Ona jest gąbką, która jest bardzo miękka, mocno sprężysta, ma się wrażenie, jakby była pusta w środku, porównując na przykład do Blendit, wyczuwa się tam dość dużą ilość tego materiału w środku. Tutaj natomiast mamy wrażenie, że ona w środku jest bardziej pusta, szybko też wysycha, więc higiena pracy jest tutaj na najwyższym poziomie. I kształt jest jej idealny, bo możecie łatwo nałożyć nią korektor, czy nałożyć podkład. Jakkolwiek lubicie nakładać, jakąkolwiek technikę wybierzecie, to faktycznie ten kształt uważam, że jest doskonały. I pomimo, że kosztuje siedemdziesiąt chyba dziewięć złotych czy siedemdziesiąt dwa złote, to jak najbardziej jest to produkt, który się zwróci wizażystom. Jeżeli chcecie dla siebie ją kupić, to również, ponieważ te gąbki potrafią wytrzymać bez problemu pół roku, zaznaczam, jeżeli odpowiednio o nią dbacie i używacie odpowiednich mydeł. Spokojnie posłuży pół roku, a nawet i dłużej. Uważam, że do roku może, może spokojnie wytrzymać. Więc to jest miejsce czwarte i myślę, że to jest jedna z najlepszych gąbek dla wizażystów. Naprawdę świetny produkt. Na miejscu trzecim jest gąbka bohobeauty. Chciałam powiedzieć Blendit. Nie, nie, bohobeauty. I to jest naprawdę genialna gąbka, również naszej polskiej marki bohobeauty. To jest gąbka, która jest najbardziej miękka ze wszystkich, jakie, na jakich miałam okazję pracować. Jest tak miękka, ma się wrażenie, jak, jakbyśmy dotykały ptasie mleczko. To jest gąbka, która ma też zupełnie inną strukturę porównując do Blend It i do oryginalnego Beauty Blendera, choć myślę, że to jest gąbka, która najbardziej przypomina Beauty Blender ze względu właśnie na miękkość, ale również na strukturę. Ma się wrażenie, że jest bardzo delikatna, ale to jest mylące. To jest, ten materiał jest naprawdę wytrzymały i pracując z klientkami, ona o dziwo posłużyła mi na cztery spokojnie miesiące takiej ciągłej pracy. Byłam zaskoczona, jak na długo mi starczyła. Później zaczęła się kruszyć, natomiast za cenę chyba siedemnaście dziewięćdziesiąt, bo na tyle kosztuje, uważam, czy dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, może kupiłam w promocji, uważam, że jest to naprawdę świetna gąbka i ona ma dość mocno rozszerzone pory, ale tak jak ja wcześniej Wam wspomniałam, ja lubię gąbki, które przypominają strukturę skóry i dzięki temu uzyskuję efekt dobrze wtopionego podkładu i ta skóra jest wygładzona, więc ja takie gąbki lubię i ona zajmuje trzecie miejsce. Zajęłaby pierwsze miejsce, zaraz Wam wytłumaczę dlaczego, chociaż nie, zaraz Wam wytłumaczę dlaczego, ale mimo wszystko jest, jest na trzecim miejscu, a na miejscu drugim, a na miejscu drugim jest gąbka również oryginalna, ale gąbka welurowa. To jest oryginalna gąbka Juno i tak jak zwróciłam uwagę, jest już dostępna w Polsce na jakiejś stronie drogeryjnej, bez problemu już możecie ją zakupić. Gąbki welurowe uważam, że są najlepszymi gąbkami, ponieważ one dodają efekt totalnie wygładzonej skóry i pięknie dzięki tym włoskom, które są tutaj, wtapia się w podkład, więc to jest dla mnie najlepszy materiał, który przypomina strukturę skóry. To jest gąbka, tak jak wspomniałam, oryginalna Juno. Juno ma różne gąbki o różnych kształtach. Mam je, mam gdzieś pochowane. Naj, najczęściej pracuję na tym kształcie, dlatego że jest dobrze ścięty, więc idealnie jestem w stanie nałożyć dobrze korektor, jak i podkład tutaj tą częścią, więc to jest dla mnie gąbka, która zajmuje drugie miejsce, jest miękka, nic się z nią nie dzieje. Nie polecam gąbek welurowych zakupić na AliExpress, ponieważ one bardzo szybko się niszczą i ten welur po prostu schodzi. Ta oryginalna e, starcza na bardzo długo i też mam chyba około trzy, nawet cztery miesiące i, e, nie ma tutaj żadnego, e, zniszczenia, więc, e, to jest gąbka, która zajmuje według mnie drugie miejsce, a pierwsze miejsce to jest również gąbka welurowa. I długo się zastanawiałam, którą wybrać, ale pierwsze miejsce zajmuje gąbka również welurowa z firmy Douglas. Wybrałam ją, e, dlatego, że jest bardziej miękka od oryginalnego, e, oryginalnego, e, og-, oryginalnej gąbki Juno, e, dlatego, że, mm, jest przyjemniejsza w, w pracy. Mam wrażenie, że ciut, e, dłuższe są te włoski i są bardziej gęste. Uwielbiam na niej pracować. Em, bardzo dużo pań po mojej rekomendacji zakupuje te gąbki, e, i jak wracają do mnie, twierdzą, że to jest jedna z najlepszych gąbek, z czego bardzo się cieszę. Świetnie, tak jak wspomniałam, nakłada się podkład, cokolwiek będziecie nią nakładały, od razu macie naturalny efekt. Bardzo fajny jest efekt, e, jak nakładamy puder, czy to sypki, czy prasowany, jeżeli chcemy utrwalić makijaż, od razu uzyskujemy naturalny efekt. Ta gąbka ściąga pudrowość, e, z, z tego, e, wykończenia. Bardzo, bardzo dobra gąbka i to jest gąbka, która zajmuje pierwsze miejsce. A wracając jeszcze do Beau-, do Boho Beauty, dlaczego ta gąbka nie zajęła właśnie pierwszego miejsca, to już wiecie, bo wyjaśniłam dlaczego, ale wśród tych gąbek klasycznych to uważam, że to jest gąbka, która zaję-, zajęłaby pierwsze miejsce. Gdybym nie znała tej gąbki welurowej, to Boho Beauty by skoczyła na pierwszym miejscu, ale że znam i doskonale znam i uwielbiam gąbki welurowe, to uważam, że one są na pierwszym według mnie miejscu. Ta gąbka kosztuje trzydzieści dziewięć złotych, bardzo często są promocje na stronie Douglas, więc możecie ją kupić zdecydowanie taniej. Trwałość tych gąbek jest różna. Była partia, która no niestety była jakaś wadliwa i nie wytrzymała mi dość długo, natomiast druga, kolejna partia już według mnie jest ok i ta gąbka służy mi chyba trzy miesiące i również, tak jak widzicie, nie ma tutaj żadnego śladu użytkowania, a używam ją codziennie, kilka razy nawet dziennie, więc jestem zachwycona z tej gąbki. I to są moje wszystkie ulubione gąbki. Dajcie mi znać, która jest Wasza ulubiona. Jest ich naprawdę masa i gdziekolwiek nie pojawicie się w sklepie, em, kosmetycznym, drogeryjnym czy perfumeryjnym, wszędzie, wszędzie są gąbki różnego rodzaju. Em, to jest fajne, ja uwielbiam kupować gąbki.
I pomimo, że mam te ulubione, to i tak jak jakaś nowa się pojawia, to ją kupuję, bo może będzie lepsza, a nawet jeżeli nie, to i tak ją muszę przetestować. Dajcie mi znać, która jest Wasza ulubiona, dlaczego i czy faktycznie te, które ja mam, również używacie i czy je lubicie. Wszystkiego dobrego, oczywiście dużo zdrowia, dużo zdrowia, dużo uśmiechu, miłego dnia, miłego wieczoru i do zobaczenia następnym razem. Buziaki, pa!